Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
10:28.
Ale co będzie? Gdzie będzie dzisiaj?
Skąd jesteście? Z Warszawy.
Którego? Który ci się podoba?
Na magnes przyjeżdża. No właśnie, to może wszystkiego najlepszego. I odezwę się. Tak jest. Zupełnie, żeby się tym nie przejmować, że jest wszystko okej.
Agata.
Mam nadzieję, że wszystkim bardzo trasa się podobała. Wyjątkowo od 4 lat dopisała nam pogoda, tym razem nie padało, wręcz jest bardzo ładnie. Na środek wyjeżdża nam pierwsze auto, zapraszam.
Witam. To jest Mercedes W111 z roku 63.
Dziękujemy. Prosimy kilka słów o samochodzie.
Mercedes Cabriolet 170 VA, 36 rok.
Spokojnie, spokojnie, to już nie rajd.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Pieszczewski, jestem właścicielem tego samochodziku. Samochód marki MG, angielskiej firmy, a model MGA. Silnik w nim 1500, 78 koni, sprzętowy silnik, charakterystyka taka troszkę sportowa, bardzo sympatyczny. Model coupé, dla mnie bardzo, bardzo taki, bym powiedział,
Mercedes W116 jest to pierwsza S-klasa w wersji amerykańskiej, którą charakteryzują okrągłe lampy, to nie jest samoróbka, tak to wyszło z fabryki ze Stuttgartu, oraz specjalne zderzaki, tak zwane pięciomilowe. Są one duże na teleskopach. Chodziło o to, żeby przy uderzeniu w mur z prędkością 5 mil na godzinę nadwozie samochodu nie uległo odkształceniu. Rok produkcji 1979. Dziękuję.
Piękny samochód, piękna walizka z tyłu. Widać, że podróż była długa.
Witam wszystkich. Ja chciałam zaprezentować Fiata 500 z 1968 roku. Jest to typowy włoski samochód, ciągle można spotkać go na ulicach Włoch. Kiedyś było go więcej, a teraz już mniej. W Polsce jest rzadko spotykany. No i ciągle robi furorę w biegu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Witamy, witamy.
Dzień dobry. Prezentujemy Państwu auto marki Opel Rekord Olympia z 1960 roku. Silnik 1500, skrzynia trzybiegowa. Auto odrestaurowane w 2011 roku. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy, wielkie brawa.
Dzień dobry Państwu. No nie wiem, mogę coś powiedzieć o żabie. Jest zielona, ma swój samochód, szybciej jeździć nie może, wlecze się przede mną, robi korki. Ciekawostką jest to, że ten mały i ten duży wyszły z tej samej fabryki. Ruscy, produkując normalny samochód dla normalnych ludzi, mieli dodatkowo linię produkcyjną, była podwieszone z sufitu na taśmociągu, jechały sobie te karoserie, były uzbrajane, robione tak jak prawdziwy samochód. To jest Moskwicz 408 z 67 roku. Wygląda dobrze, bo taki trochę, no 5 lat zajęło, żeby tak wyglądał. No i jeździ. Się śmieję, że jeszcze jest silnik na dotarciu. W przyszłym roku będę pisał, że silnik świeżo dotarty. Przebiegi średnie w zeszłym roku 1000 km.
Uwaga, uwaga na żabę. I witamy załogę oklaskami.
Volvo Amazon z 1966 roku. Jest to ostatni model Volvo, który jeszcze nie jest kanciasty. Bardzo popularny model w Skandynawii, taki skandynawski duży Fiat, solidny pojazd. Jako ciekawostka występują tutaj pierwsze na świecie bezwładnościowe pasy bezpieczeństwa.
Witamy oklaskami. Oklaskami.
To jest Fiesta, wcale nie jest RS, jest strasznym gratem, ma silnik żenujący 0,9, więc idzie dzidą, ale tylko do stówy, a potem to już nic nie idzie. Nie, nie polecam.
Bardzo dziękujemy. I runda honorowa.
Dzień dobry, przedstawiamy Skodę. Auto jest z roku 1978. Jest to pierwszy model tej Skody. Auto ma jeszcze wiele cech technicznych swojej poprzedniczki, czyli modelu S100. Jest to kolejny model Skód, które kontynuowały tradycję Skód tylnosilnikowych, silnik umieszczony z tyłu, zapoczątkowany przez Skodę 1000 MB.
Załoga jest mocna, liczna.
Dzień dobry, to jest Ford Transit z roku 74 z dosyć małym silnikiem 1.7 w śmiesznej konfiguracji czterocylindrowej w układzie widlastym, podobnie jak w Zaporożcu. No jak na ten gabaryt samochodu, no to jakoś to tam jedzie, ale dzida to nie jest. No samochód zrobiony w wersji na wesoło do wycieczek wakacyjnych i w tej formie się realizuje. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Widzę, że już nie muszę przypominać o oklaskach.
Witam serdecznie, jest to auto Volvo GAZ-24 z 72 roku, oryginalny silnik 2,5 litra. Oczywiście w jednym słusznym kolorze, czyli czarnym. Jako ciekawostkę powiem, że jest to auto, które zagrało w filmie Wacława Pietrzykowskiego Black Smoker. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.